Stwierdziliśmy, że po pierwsze u nas za każdą inicjatywę strategiczną będzie ktoś odpowiedzialny. Będzie odpowiedzialna osoba, która współtworzyła naszą strategię. Po drugie, dla każdego z tych naszych mikroprojektów jest stworzony plan, rozumiany jako harmonogram i rozumiany jako mały plan finansowy. Wydaje się, że w takich warunkach, jeżeli na to wszystko włoży się jeszcze okresową kontrolę postępu tych mikroprojektów, to przynajmniej część z tych zamierzeń musi się udać.
Jednym z elementów naszej strategii jest ciepłownictwo. Jest to nowy obszar, w którym EPK nie istnieje do tej pory lub też istnieje w małym zakresie. W nowej strategii skupiamy się, aby ciepłownictwo stało się dużym udziałem projektowania. Będziemy skupiali się na projektowaniu z zakresów związanych z mniejszym ciepłownictwem, ale nie najmniejszym. Chodzi nam przede wszystkim o zakłady, w których wytwarzane jest ciepło i przede wszystkim para technologiczna.